Witajcie, moi drodzy. Przed nami dzisiaj świątynia, kapliczka, kościółek z firmy Battle Systems. Teren ten kupiłem jakiś czas temu. Wydaje mi się, że kupiłem go na kontraście w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Po co go kupiłem? Ano po to, że chciałem wtedy, byłem, na, byłem w fazie składania modeli do Bolt Action i myślałem, że to akurat idealnie się wpisze w scenografię i będzie to dobry element, który będzie można postawić na stole i pograć sobie. I było to w miarę tanie. Ceny nie pamiętam, ale nie kosztowało, kosztowało coś chyba około stówki. Może nawet mniej, nie pamiętam. Wydaje mi się, że jest to, zaraz zobaczymy zresztą, że jest to teren tekturowy. Jest to teren do złożenia. Jest to teren bez konieczności malowania. Po prostu składamy całkowicie teren, składamy sobie kościółek, budujemy go. No i teraz pytanie, ile tutaj będzie potrzebne jakiegoś sklejania, składania. Mam nadzieję, że wystarczy po prostu to wszystko powciskać w siebie i będzie to jakoś się trzymało. Teraz zobaczymy sobie, co jest dokładnie w, w, w zestawie. Jak widzicie, mamy kilka arkuszy, chyba dwustronnie drukowanych, zadrukowanych, więc mamy teksturkę po jednej i po drugiej stronie, chyba że tak to sprytnie złożyli. Zerknijmy sobie. Sorry za ten, za ten odblask. Och, zdejmijmy folię. No i tak, widać, że są to elementy podwójnie zadrukowane, więc będzie wystarczyło je stąd powycinać. Jest ich teoretycznie pięć, cztery, a trzy. Więcej arkuszy jest. jeden, dwa, trzy. Aha, bo są niektóre podwójne po prostu. Okej, tak jakby. Dobra, czyli jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem arkuszy, z czego dwa są podwójne. Trzeci, czwarty są arkuszami podwójnymi. Eee, podejrzewam z jakiegoś powodu, że będzie trzeba to składać w kolejności, ale stuprocentowej pewności nie mam. Zobaczmy sobie jeszcze, co jest w kopercie, bo tutaj przyszła jakaś taka, z tym razem taka koperta. Zobaczmy, co jest w środku. No patrzcie, chciałem ładnie otworzyć. Tutaj są, tutaj mamy takie plastikowe łączniki, które będą potrzebne do łączenia tego w no komplet, tak? No i teraz jedna rzecz, która jest bardzo, moim zdaniem, irytująca z tymi produktami Battle Systems, bo pamiętam, że mam od nich um, Mam od nich tereny do takiego, do skirmiszy, cały stół, mata i tak dalej. I z tego co pamiętam, instrukcje są tylko online. Zerknę jeszcze tutaj, czy tutaj gdzieś się nie zapodziała jakaś karteluszka, ale z tego co kojarzę, to instrukcje do składania są tylko online i trzeba sobie po prostu siedzieć z tabletem i patrzeć, jak ktoś składa i my musimy to składać. Więc ja tak naprawdę pokażę Wam dopiero to, jak będzie skończone, a w międzyczasie wrzucę Wam linka do tego w opisie, do tego, jak ktoś kto składa. Moi drodzy, złożyłem e, chapel, zameczek, świątynię, kościółek, e, przyczółek wiary. <laughs> Złożyłem. E, ale jak to zwyczajowo bywa, chyba u mnie, nie byłbym sobą, gdybym czegoś nie zmienił troszeczkę w tym, e, w tym projekcie. E, Po pierwsze, jak widzicie, projekt wkleiłem sobie na, na taką płytkę. Dlaczego? Dlatego, że ja będę w tym, ten budynek używał do gry w Bolt Action i potrzebuję troszeczkę więcej stabilności i troszeczkę więcej możliwości otwierania tego budynku. Teraz Wam pokażę, o co mi chodzi, ale też potrzebuję, żeby on nie wyglądał tak biednie i zaraz go odpicujemy. Pokażę Wam dokładnie, co zrobiłem. Zrobiłem tak, że skleiłem go tak, jak jest dokładnie na instrukcji, którą widzieli, możecie sobie zobaczyć, jeśli w tym odpowiednim momencie w wideo moim kliknęliście sobie tam na odnośnik i sobie zobaczyliście, jak ten budynek tam jest składany. I zobaczycie sobie, jak on... Złożyłem go tak samo, bo nie chciałem kombinować, nie chciałem przekombinować, nie chciałem nagle, żeby mi zostały trzy ścianki. W tym momencie została mi jedna ścianka, która też tej osobie została i ja wyjąłem sobie jedną podłogę, bo stwierdziłem, że na moim piętrze nie ma okien, więc do Bolt Action i tak tam nie wstawię żadnych jednostek. Ona jest ładna, dekoracyjna, natomiast nie będzie pełniła zupełnie żadnej funkcji, a będzie mi utrudniała wstawianie jednostek. No, mamy wieżyczkę, mamy wieżyczkę, która, której się nie zdejmuje, ale mogę zdjąć z niej dach. I tutaj na tej oto wieżyczce możemy sobie umieścić na przykład snajpera, czy jakąś, nie wiem, spotera, nie mam pojęcia, jakie są dokładnie jednostki w, w, w Bolt Action, ale załóżmy jakąś taką zwiadowczą jednostkę. I to całość zdejmuje się o w ten sposób i otrzymujemy dostęp do wnętrza naszego kościółka. I tutaj z góry Wam pokażę. Tu była ta podłoga, tutaj była ta podłoga, którą sobie wyjąłem. Ona była tutaj w, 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 w tej przestrzeni. I gdybym tutaj zrobił jakieś okna w tych dwóch ścianach, to wtedy można by było to jakoś z, z, zrobić, zostawić, bo ogólnie jak widzieliście na tym filmiku, zamysł jest taki, żeby zdejmować po prostu całe to pierwsze piętro. Ja to piętro zrobiłem na sztywno, więc u mnie się ono nie zdejmuje, podnosi się cały budynek, jak widzicie.
A te płytki są przyklejone i one tworzą mi tak naprawdę, że tak powiem, utrzymanie tego budynku na ten moment, na ten moment. Dodatkowo możemy sobie zdejmować te dwa daszki i też otrzymać dostęp do drzwi. Mamy drzwi jedne, tutaj możemy wejść, możemy wstawić jednostki, możemy przejść w drugą stronę, możemy je wstawić tu. Mamy tutaj okno, mamy tutaj okno, mamy tutaj dwa okna na dole, tu mamy dwa okna na dole, tutaj z tej strony nie mam żadnych okien, no i tu mamy drzwi. Więc jest troszeczkę możliwości, możemy drzwi, tutaj te, te wewnętrzne drzwi możemy sobie rozchylić, tutaj mamy jeszcze drzwi, więc jest troszeczkę możliwości łażenia. No i ponieważ to, to wszystko, te piętra są dwa szczepione, parter z pięterkiem jest szczepiony, to możemy, no oczywiście trzeba tutaj o tak wcisnąć, to możemy sobie ten, ten daszek bezproblemowo włożyć, drugi założyć i z powrotem założyć ten daszek. No i teraz co ja bym chciał zrobić? Ja bym chciał sprzątnąć... Aha, jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz, bardzo w sumie fajna i ważna rzecz. W zestawie było jeszcze troszeczkę tak zwanego e, scatter terrain e, i tutaj Wam pokażę teraz na kamerce, e, co tam dokładnie było. Były takie pews, pew pews, czyli ławki kościelne, które myślę, żeby wykorzystać je i rzucić je gdzieś po prostu na zewnątrz kościoła, rzucone od jakoś na, na kupie, że wiecie, no ktoś tam to wziął i budynek wykorzystuje jako, jak się nazywa, no punkt obserwacyjny, jako po prostu punkt strategiczny, a to wszystko, co niepotrzebne, wywalił na zewnątrz. Jest też jeszcze taka skrzynia skarbów. W zestawie były noże, tarcze, znaczy dzidy, takie, nie wiem, co to w sumie jak to nazwać, i, i miecze. O, taki jest miecz na przykład. Takie miecze były. <laughs> Taka drobinka, ale stwierdziłem, że to fajnie będzie wyglądało, jak to się na przykład sobie skleję i też postawię gdzieś na terenie. Było, był też jeszcze stolik z książką i była jeszcze też mapa. Zastanawiam się, co wykorzystać, książkę czy mapę. Nie mam, nie mam w sumie pojęcia, któreś z tych dwóch. I były jeszcze, i były jeszcze dwa krzesła, ale te krzesła mi się nie podobają i no, wyglądają tak topornie. Do gry byłyby ok, natomiast no, mi tutaj do Bolt Action nie za bardzo. Jeszcze jedna rzecz. Stół, stół, jak zwrócicie uwagę, miał tutaj, ma taką dziwną nogę tutaj z tej strony i ten stół był po to, że była taka rzecz, taka część, może ją znajdę gdzieś tutaj jeszcze. O, jest. Była taka rzecz, że można było ten stół przypiąć do ścianki, żeby on się nie urywał. Jakbyście chcieli go przypiąć na piętrze, to on się razem z podłogą by się nie podnosił, podnosiłby się ze ścianką. Po prostu byłoby to na tej zasadzie, że stół by był wpięty w ściankę, o, w ten sposób, nie? Widzicie, to jest taka przerwa, to by szło sobie tutaj, a stół by na przykład stał. No to oczywiście to jest nie w tym miejscu, ale w sumie też, o, stół mógłby stać sobie tutaj przy oknie na przykład, nie? E, więc wtedy byście podnosili cały budynek i ten stół by razem z tym sobie chodził. Nie tracilibyście, nie tracili, nie tracilibyście, nie tracilibyście tej, tej, tej elastyczności przesuwania budynku. No i dobrze, i jak widzicie, prezentuje się to całkiem fajnie, tak, tym bardziej z daleka, prezentuje się to całkiem fajnie. Wydaje mi się, że na stole jakby dostawić jeszcze ze dwa, trzy takie budynki z tej serii, wyglądałoby to naprawdę fajnie. Natomiast moja uwaga jest taka, że bardzo źle się niektóre rzeczy składają. Na przykład mamy tutaj takie buttresses, nie wiem jak się te takie narożniki, takie obwarowania, które chowają trochę te plastikowe elementy, które tutaj, które tutaj widać. I one są fajne, natomiast jak się je składa, tutaj są takie bardzo wąziutkie te elementy. Te elementy są bardzo wąziutkie i tutaj się bardzo to rozchyla. Natomiast w ogólnym, widać to bardzo z bliska, natomiast tutaj jak się już złoży, nie rzuca się to tak w oczy. Dach zostawiam zdejmowany, oczywiście. Nie ma innej opcji. Te dwa małe daszki też będą zdejmowane. Oczywiście. Natomiast nie potrzebuję mieć tego całego budynku zdejmowanego, więc co ja zrobię? Ja sobie go po prostu najzwyczajniej w świecie, ja go sobie tam wkleję i on będzie po prostu tutaj na stałe, co też pozwoli mi na odpicowanie troszeczkę tego budynku. Tu rzuci się jakiegoś piasku, rzuci się jakieś trawki, jakieś tawciki. Wiecie, będzie to wyglądało bardziej tak realistycznie, nabierze to troszeczkę wyglądu. Sam budynek, mm, mieszane uczucia mam, powiem szczerze. Z jednej strony fajnie, bo jest budynek, raz, dwa, trzy, no zajęło mi to dosłownie może z pół godzinki siedzenia w przerwie w pracy i sobie poskładałem i jest, i już można grać. Natomiast jeśli chodzi o jego zdejmowalność i tak dalej, <sighs> stabilność jest dosyć słaba i jak miałem ten budynek, tak jak tam było składane, że w takiej kształcie litery B, był taki, jak to się mówi, flimsy, taki bujał się, nie wyglądało to zbyt dobrze. No i ja bym nie chciał na czymś takim grać i stawiać tam swoich figurek. I wiadomo, figurki do Bolta nie są najpiękniejsze, <laughs> ale jakbyście grali w jakiegoś R P G czy coś, no to tam możesz, możecie już mieć ładniejsze figurki. Wydaje mi się, że to, co zrobiłem tak, z tymi takimi otwartymi, e, otwartą górą, że tutaj mogę sobie bezproblemowo wkładać rękę i przesuwać, przesuwać modele, to robi robotę i ułatwi mi grę. No i teraz, i teraz co? I teraz y, muszę wkleić to, to po pierwsze, a później ob-, obteksturować, zobaczyć, co mi tutaj nie będzie potrzebne, uciąć, tek, y, u-, uciąć core foam i, i odpicować to troszeczkę. Więc za to się teraz wezmę. Skleiłem. E, puściłem wiązkę kleju. Pokażę wam. Puściłem wiązkę kleju po całym obramowaniu, jak zresztą chyba troszeczkę widać, tam się przebłyskuje. Jest taki już teren, trzyma się. Podejrzewam, że jakbym troszeczkę powyginał tą tekturkę, to by wszystko puściło i mógłbym sobie ten teren odzyskać, ale ja nie chcę tego robić. Więc co teraz, czym się teraz zajmę? Teraz zajmę się bardzo szybką rzeczą, a mianowicie wezmę sobie jakąś teksturkę i pouzupełniam, <laughs> tak szukałem, wezmę sobie jakąś teksturkę i pouzupełniam tutaj tak mniej więcej, gdzie jest ten obrys, pokryję sobie Mam nadzieję, że widać, jest taka kreska, zrobiłem sobie ją kreskę, e, pouzupełniam. Wszędzie tam, gdzie na przykład na budynku mamy te takie elementy konstrukcyjne, to po prostu sobie uzupełnię tutaj więcej błota zrobię, później to wszyściutko uzupełnimy, pomalujemy sobie aerografem i celem oczywiście nie chcę tutaj zalać tego wszystkiego piaskiem, ponieważ nie chcę, żeby figurki później jakoś się źle ruszały po powierzchni, ale chcę, żeby jakoś troszeczkę to realistycznie wyglądało, więc pozalepiamy troszeczkę szczelinki, no i będzie to trochę takiej dłubaninki, więc nie wiem, jak wam to za bardzo pokazać, podejrzewam, że skupimy się tutaj na tej kamerce i wam pokażę, jak po prostu będę to robił. Oczywiście pokażę wam tylko kawałeczek, no bo nie ma sensu, żebyście oglądali, jak ja spędzę na przykład teraz kolejne czterdzieści minut wciskając farbę teksturalną w każdą, w każde zagłębienie <laughs> na przykład, ale pokażę wam już tego efekt końcowy. Także do roboty. Użyjemy concrete. Tak to wygląda. E, oczywiście straciliśmy troszeczkę teksturkę tego, tego kamienia, ale wydaje mi się, że w ogólnym rozrachunku wyjdzie to troszeczkę lepiej, pozytywnie wyjdzie, bo jeszcze to położymy jakiegoś washa, e, troszeczkę to pokolorujemy różnymi kolorkami, jakimś właśnie brązowym, zielonym może washem, żeby troszeczkę to urozmaicić. Teraz biorę się za nakładanie właśnie Dark Earth. Weźmiemy sobie Dark Earth i położymy go z zewnątrz i opatulimy sobie tutaj całą, cały ten budynek, tak aby nadać mu troszeczkę takiego znowu realizmu i później przygotować to do przycięcia, wycięcia i właściwie to nawet chyba zrobię najpierw wycięcie i takie ścięcie pod kątem, żeby później móc to zapaćkać. Zrobimy tak. I tutaj wystarczająco dużo miejsca będzie, żeby powkładać takie rzeczy, czy nie wiem jeszcze, czy może tą <laughs> skrzynię ze skarbami. Raczej, raczej te ławki tam wrzucę, ale <laughs> zostawiam sobie tą opcję. No i dobrze, i biorę farbę, nakładamy znowu teksturkę.
No dobrze, zrobione. Pokryłem wszystko Dark Earth od A K i wygląda to całkiem fajnie. Pokażę Wam tutaj na tej drugiej kamerce. Zobaczcie sobie. Zaczyna to wyglądać całkiem przyzwoicie, jak jakaś mała dioramka. Oczywiście w środku wygląda to jeszcze nie tak imponująco, ponieważ wszystko jest, wszystko jest po prostu białe, <laughs> bo nałożyłem tam taką jasną teksturkę. Ona musi zostać zlana jakimś brązowym woshem, żeby to się wszystko, wiecie, zgrało razem kolorystycznie. Ale wydaje mi się, wydaje mi się, że będzie efekt dobry. Fantastycznie. Minęło już, minęła już chwilka. Wszystko mamy zaschnięte. Warstwa jest na tyle już sztywna, że wszystko elegancko się, nam się trzyma. Dla ułatwienia pracy zdejmę sobie, zdejmę sobie i daszek, i, i zdejmę sobie też te nad, nadbudówki, nie wiem jak te, te, te małe daszki. Mógłbym technicznie też zdjąć tą górę, ale ona nie będzie mi aż tak przeszkadzać. Wykorzystamy sobie Karak Stone. Będzie to taki bardzo kamienisty. Bierzemy duży pędzelek, duży pędzelek, który będzie do dry brushu i weźmiemy sobie taki nieużywany pędzelek. To jest jakiś zestaw, wiecie, trzy czwarte cala pędzelek, z tego co widzę. Test ręki. Troszkę brudzi. No i bierzemy się za delikatny taki overbrush. Przypominam Wam, że i tak będę bardzo dużo trawki tutaj kładł, więc bardzo dużo trawki tutaj wyląduje, ponieważ to ma być wiosenne, to nie ma być moja czterdziestkowa podstawka, to ma być właśnie podstawka taka, no wiecie, realistyczna. Oczywiście jadę sobie też troszeczkę po ścianie, żeby ta teksturka, która wylądowała na ścianie, też została troszeczkę rozjaśniona. Możecie się zastanawiać, dlaczego w ogóle dry brushuję coś, dlaczego w ogóle to maluję, skoro i tak pokryję to trawą. Ano, jest kilka powodów. Pierwszy to jest taki, że z doświadczenia wiem, że jeżeli się czegoś takiego nie pokryje, nie pomaluje, nie, nie zdrybrushuję, to później ta trawa będzie się przebijać i będzie na przykład w tym przypadku byłoby widać Czarny, czarną dyktę byłoby widać, a to nie jest dobry widok. Lepiej jak już tam pod spodem, tak staram się wam pokazać, <laughs> a, który to, to. Lepiej jak już tam spod spodu wy, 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 wyziewa chociażby tak średnio na jeża zrobione coś, niż po prostu czarna, czarny plastik. Po drugie, czy plastik, czy tam tekturka. A najważniejszy powód, najważniejszy powód, czyli, a, czyli przede wszystkim trawa nie pokrywa, zawsze coś się przybija, ale trzeci, najważniejszy powód jest taki, że this is the way. Po prostu tak się to robi. Idziemy teraz do tafcików. Oczywiście z tafcikami nie będziemy daleko szukać. Idziemy do firmy Paint Forge. Wrzucamy kilka różnych kolorków, upstrzymy to troszeczkę. Tak jak mówiłem, moja mapa jest mapą, może nie to, jest mapą e, wiosenną, więc weźmiemy troszeczkę, co prawda to są ususzone, ale one się tak nie rzucają w oczy i nie są takie agresywne. E, weźmiemy troszeczkę Dried Blood, e, Dried Blood Flowers. Weźmiemy sobie ich kilka, powklejamy tutaj w niektóre miejsca. Szczególnie takie miejsca, które będzie mocno widać i będę widział, że są jakieś takie braki porobione. Coś nie, do, nie dosmarowałem. O, jakiś narożnik tutaj. O. Wrzucimy ich sobie kilka. Pamiętajcie też, less is more. Oczywiście. Ja w tym roku będę musiał udać się do Paint Forge'a i zrobić znowu zapas tych swoich ulubionych kwiatków. Mam dużo różnych kwiatków, ale kilka rodzajów to są moje ulubione, więc będę musiał uzupełnić zapasy. Może uda mi się zdobyć jakieś próbki, żeby Wam pokazać. Następnym kwiatkiem, jaki mamy, to są Summer Flowers i to, co mówiłem, to ma być wiosenna, letnia, że tak powiem, sceneria, więc tutaj wciskamy trochę tego i staram się też, jak widzicie, nie, wrzucę kilka takich na środek, ale będę się starał, żeby one były gdzieś na przykład tutaj, a nie tu, gdzie będą potencjalnie figurki latały i biegały modele, nie? Tutaj trochę tak. Pod tym oknem zasadzimy takie jasno-zielone. Zasadzimy, co ja gadam? <laughs> Zasadzimy. No i zastanawiam się, czy nie zrobić jeszcze trzeciego kolorku dodać. Dla zróżnicowania użyjemy Bee Field. Bee Field, czyli pszczela polana. Pszczele pole. Wrzucić po prostu, o, na przykład tak, żeby to wyglądało, jakby to było faktycznie zasiane z jakimś roz, rozmysłem, zamysłem. O, tutaj są na zmianę i tutaj też je wrzucimy, tylko po prostu jako taki akcencik kolorystyczny. Nic więcej. Małe w takie śmieszne kępki.
O, nic więcej, delikatnie, a wszędzie indziej zaraz wylejemy klej i zasiejemy zasiewaczką. Mam nadzieję, że to jest ten kolor, który używaliśmy, bo zakładam, skoro jest jeszcze w zasiewaczu, a nic innego nie robiłem do, od tamtego czasu. Dla ułatwienia użyję sobie tej dykty, którą miałem wcześniej, do, wykorzystałem do zrobienia spodu, żeby później mieć z czego łatwo zgarniać sobie trawkę. No i co? Wrzucam wam widok z góry. A może być, możecie mieć w sumie ten widok. Wylewam sobie troszeczkę kleju. Bierzemy ten sam pędzelek, który używałem do teksturki, czy do, do dry brushu i po prostu tak się wciskamy po prostu dosyć grubą warstwę i będziemy sobie to jechać sekcjami. Zrobimy tą część ściany, znaczy część makiety. Przede wszystkim możemy sprawdzić, czy nam zasiewacz działa. Jak wciśniemy przycisk, świeci się lampka. Działa, czyli możemy spokojnie teraz podłączyć, włączyć. Przechodzimy na następny obszar. Słuchajcie, zasypałem już całość. Całość dookoła mam obsypaną ładnie trawką. Pokażę wam tutaj do tej drugiej kamerki. Wszystko elegancko jest obsypane. I teraz zostawiam to na parę minut, dosłownie na jakieś dziesięć piętnaście minut, tak aby to sobie troszeczkę złapało, ale nie wszystko. I wtedy znowu zrobię otrzepywanko, popłukam to, żeby to wszystko wypadło i wtedy zajmiemy się washem w środku, żeby nadać tam też troszeczkę definicji temu brudowi, brudowi, brudu, brudowi w środku. Zdmuchniemy sobie wszystko, posprzątamy sobie stanowisko i weźmiemy się za właśnie klejenie tych wszystkich e, krawędzi i ostatecznie wklejanie potencjalnie może e, tych ławeczek tutaj e, w, w to miejsce, które, które mówiłem, że pewnie może spróbujemy tutaj wkleić, żeby zobaczymy, jak będzie wyglądać. Postawimy trochę żołnierzyków, postawimy trochę tego terenu i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Będę teraz otrzepywał z całego nadmiaru. Trzeba obrócić.
<laughs> Fajnie. Nie wiem, czy widzicie, tak się sypie. No i teraz trzeba zamknąć oczy. Jak to nazywa się chyba jedna drużyna czterdziestkowa, e, pochyl się i kaszlnij, to tutaj trzeba zamknij oczy i dmuchnij. Czasami przypominam sobie, że jestem trochę debilem. O. Możemy to zrobić aerografem chyba. No dobrze, oczyścimy jeszcze troszeczkę tak brzegi, żeby potencjalnie coś jeszcze, wszystko co luźne tutaj, o takie, takie rzeczy oczyścić. To wymaga troszeczkę pracy, ale nie jest skomplikowane. No i zobaczcie, jak to wygląda. Pokażę wam z drugiego rzutu. Zobaczcie sobie. Bardzo fajnie, wiosennie, letnio, e, letnia taka dekoracja. No i teraz co zrobimy? E, zerkniemy sobie, czy te ławeczki chcemy faktycznie tutaj wrzucić. Tak by to wyglądało. O, jedna ławeczka jakoś tam może przewrócona. O, przewrócona jedna, druga przewrócona i tutaj trzecia na górę i czwarta gdzieś, o, tak rzucone, żeby po prostu robiło, wiecie, z jednej strony chcę wykorzystać, co mam, a z drugiej e, po prostu wydaje mi się, że fajnie to będzie wyglądać. Coś tutaj się dzieje. Udało mi się dzięki temu, że zrobiliśmy taką podstawę, udało mi się jakoś to ładnie złączyć i wygląda to troszeczkę bardziej realistycznie. Po drugie, jest to dużo sztywniejsze, a po trzecie, no, jest takie bardziej sceniczne, jakby nie było, i wygląda moim zdaniem dużo, dużo lepiej. Tylko o, widzicie? Te, te ławeczki możemy sobie tutaj dorzucić. No i to by było na tyle, słuchajcie. Udało mi się, wydaje, wydaje mi się, że udało mi się podnieść wartość tego budynku. Udało mi się podnieść jego ogólny look and feel, jak to się ładnie mówi. Czy właściwie nieładnie, bo to po angielsku. Jego ogólny odbiór. Jest to konstrukcja dużo sztywniejsza, jest to konstrukcja dużo bardziej pewna i wydaje mi się, że zajęło mi to jakieś dwie godziny budowanie tego wszystkiego. Może troszeczkę więcej. Załóżmy, że trzy godziny wraz z budowaniem tej, tej, tej kaplicy, tego kościółka.
Wydaje mi się, że warto. Samo zbudowanie to jest maks pół godzinki, jeśli, no godzinka, jeśli, jeśli jesteście super ostrożni i bardzo powoli takie rzeczy robicie. Natomiast wydaje mi się, że spędzenie dodatkowych dwóch godzinek na zrobienie takich rzeczy to nie jest duża inwestycja czasu, szczególnie, że na stole będzie się to prezentować dużo lepiej niż po prostu zwykły tekturowy budynek. Wartość dodana moim zdaniem ogromna. Ja z tego miejsca dziękuję Wam za oglądanie, bo to był chyba, chyba będzie, wyjdzie długi materiał. Do zobaczenia wkrótce w innych materiałach. Jeśli macie pomysły, co mógłbym dodać, nawet z firmy Battle Systems do tego projektu, dajcie mi znać, co byście chcieli zobaczyć. <coughs> O, umieram. Na, <coughs> na moim stole do Bolt Action rozważę zakup lub też rozważę nękanie producentów. Może mi wyślą jakiś budynek, może będziemy, może otrzymamy coś, co będę mógł Wam pokazać, a Wy będziecie mogli zastosować w swoim hobby. Dziękuję Wam bardzo, do następnego razu. Cześć! Dobra, a teraz kurde, nie powiedziałem im chyba, ale trzeba ten wash położyć. Mamy tutaj Agrax i jedziemy z tym washem. Tu jest pędzel, tu jest ogromny zoom. Agrax Earthshade. Tu, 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 tu.